Yy, co ja chciałem powiedzieć? No wiem, że Japczan dostał bana. Yy, ludzie się pytają za co. No ja myślę, że po prostu trochę Twitch chciał zrobić przykład z niego.
B B L B L L B L B L B
Myślę, że to jest ban, myślę, że to jest ban po prostu za tą całą, za całość, nie? Ja myślę, że to jest za całość, że to nie jest tylko za sprawę, za sprawę donate'ów i tak dalej. Tylko ogólnie, nie? Kurwa mać. Ja myślę, że to jest za całość, nie? Ale pomimo wszystko, powiem wam szczerze, pomimo wszystko, e, no ja nie życzę nikomu bana, nie? Ja nie życzę nikomu bana. Ja uważam, że jeśli miałoby już, miały być jakieś konsekwencje, to fajnie by było, jakby po prostu, no nie wiem, administracja dała jakąś reprymendę i tyle, no bo czemu miałbym komuś życzyć bana, nie? Nie, no ale serio, no nie, nie wiem, wiecie, no... Taka jest prawda. No ale to i tak, i tak, i tak, yy, i tak pewnie mm, nie dostanie perma, nie? Ja myślę, że po prostu dostanie maks miesiąc. Coś takiego, nie? Bo nie wyobrażam sobie, żeby miał perma, raczej. No chyba że naprawdę chcą, wiesz, zrobić przykład, dać przykład, żeby nie odpierdalać i, i ten, ale no... Nie wiem, nie wiem.